Siema, jestem Guzik i po sylwestrowej przerwie wracamy z Among Usem. A dzisiaj będziemy dla was testować mod, w którym będziemy grali w takiego, można powiedzieć, ganianego. Będziemy freezować ludzi, impostor freezuje ludzi zamiast ich zabijać i żeby wygrać, musi po prostu wszystkich sfreezować, wszystkich zamrozić. No bo mówiąc sfreezować, nie mam na myśli, że będziemy zamieniać ich we freeza z ekipy. Ha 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 ha, mega żart! A to jest po prostu po angielsku, wiecie, taki spolszczony angielski, że będziemy ich zamrażać. Co prawda dosyć zbugowany tryb, ale mimo wszystko fajnie się bawiliśmy przez parę gierek. Oczywiście po więcej kontentu zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania, co jeszcze możemy ciekawego zrobić, jaki jeszcze mod, modzik możemy zrobić albo przetestować. I całkiem możliwe, że się do tego ustosunkujemy, więc po prostu piszcie komentarze, subskrybujcie, komentujcie. Zapraszam też na mojego Instagramka, tam do mnie też możecie pisać na privie, na Discordy, no ale przede wszystkim raczej na Instagramka, bo tam z wami lubię często porozmawiać sobie na D M-kach, albo po prostu możecie sprawdzić, co się u mnie dzieje w świecie. Już nie przedłużam i zapraszam do oglądania.
Na przygodę.
Przygoda, no i...
Przygoda. O, tak, tak!
Mikołaj.
O nie, potężny guzik, szybko!
Oj, potężny Mikołaj.
Na
Nie.
Świetny Mikołaj.
Brawo!
Z szeryfem jest, ochroni nas.
Szeryf nas ochroni, szybko róbcie to zadanie.
Szybciutko.
Mikołaj przychodzi w zimę.
Na ciebie.
W zimę jest zimno, a więc was wszystkich zamroży.
Dobra, dobra.
no i wszystko się...
Ej, schowajmy się w specimenie, będzie zaglądał przecież.
Pięć, Cztery.
Wcale nie słyszy tego, to dobry pomysł.
Trzy, dwa,
Już weszłam.
Na dół.
Jeden.
O, ile was tu jest.
Startuję, startuję.
Uuu, ale grupa, też już jestem w specimenie.
Mamy nową taktykę, że wszyscy czaimy się w specimenie.
Mam wcisnąć kill, czy wystarczy, że wejdę?
No, Wejdziesz.
Wystarczy, że wejdę? Dobra, dobra, dobra.
Tak.
No.
Złapać tam.
Że go tu zamkniemy po prostu.
No.
Jak on tu przybiegnie, my zamkniemy go w specimenie i zamrozimy.
Oni chcą zamknąć, by the way.
<laughs>
Zamknięli mnie.
Patos, chodź, chodź, tu jest bezpiecznie.
Zamknęli mnie, by the way.
Zamknij się! Unik.
Ej, przecież cię złapałem, halo! Bo zaraz, bo zaraz wcisnę kill, bo zaraz wcisnę kill.
Nie wolno.
Gdzie jesteś? O, dawaj, dawaj!
Fu, taktyczny unik!
Aha, taktyczny unik, by the way.
Chodź, chodź, Blaki, tu jest bezpiecznie.
Ja już
Oj, oj, ale mi się przykro na was patrzy.
Ja też, ja też, ja
O nie, o nie!
Możemy iść się gdzieś schować.
O, siema.
No masz ci los.
Nie ruszaj się, damy radę.
Spokojnie, daję S O S tymi drzwiami.
Jak ja tu wszystkich zaraz...
Wpadka, a nie mnie.
S O S.
Dobra, idę do specimena!
No i koniec.
Uratujcie nas.
Zaraz coś nas uratuje.
Gdzie jesteście?
S O S drzwiami daje. Na niebie widzimy.
No.
O Boże, coś pięknego.
O nie, guzik biegnie, Mitrix!
Poszukać też specimena, fajne miejsce.
Blaki, dawaj No
O nie, goni!
Uciekaj!
Jezu.
Dobrze!
No kogo ja mam gonić? Ja nie wiem, kogo mam gonić.
Łap kogoś tam!
Sprawdzam.
Goni, goni, goni!
Mnie goni, mnie goni w labach.
Wszystkie taski zrobiłem, to ja
O nie, Karigoda się zbugował gdzieś.
Oj, to zły pomysł!
Zbugował się gdzieś.
Nie, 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 nie!
Jezu, co tu się wydarzyło?
Nie, ja robię zadania! Ja robię zadania!
Pomocy!
Wszyscy żyją, sprawdziłam.
Dobra, nie,
na Blaki.
O nie!
Raz, dwa, trzy. Oj!
Ale że...
O nie, ja mogę się...
Jest, wygraliśmy!
No nie! No.
Dobrze, wygrane, łatwo.
Załatwiliśmy go.
Rozwalony.
Nieprawda, wszystkich porobiłbym, wszystkich bym porobił. Gdyby nie ten wścibski internet.
No, niestety internet taki jest.
O, mam start, Guzik, co się dzieje?
A bo ten plugin po prostu taki jest.
No,
Nie,
A nie internet.
Chyba jest-
Możesz tylko do jakiegoś stopnia po prostu. Potem
Dobra, wszyscy
Bo mnie te...
No miałem już chyba z pięć osób sfrizowanych.
Nie, to nie internet, też mnie wyrzuciło.
Właśnie, ale jak sfryzujesz sześć, to wtedy cię wyrzuca, żebyś nie wygrał.
Ja mam dobry.
A, rozumiem.
O,
Dobra, impostor, nie ruszaj się.
Oho.
Okej.
dobra.
Impostor, nie ruszaj się.
Kubox?
A jestem niebieski od,
Chyba
To ja.
od, od, i lol.
Poczekaj, uratuję cię.
Guzik, jesteś złapany.
No nie. O,
Uratowałem cię.
Dobra, uratowany, uciekaj.
dzięki.
Ja jestem.
Dobra, szybko!
Mój wybawco.
Uciekamy, uciekamy.
Kubox, zaczekaj.
Liczę do dziesięciu.
Dobra, licz do dziesięciu.
Liczę się.
Pięć, sześć, siedem, osiem,
A po hiszpańsku, po hiszpańsku.
Kończę taski, kończę taski, speedrun.
dziewięć, dziesięć.
Kurwa.
Dobra, szukam.
O nie, on tu idzie!
Dobra, taski w dziesięć sekund. Taski w dziesięć sekund.
O Boże, ale się boję teraz.
Nie, tutaj nie wchodzę.
O nie!
O, witaj.
Widzieliście ich?
Jezu!
Osłaniam was. Jak, jak będzie tu biec, wpadka, osłaniam cię.
Idzie tu?
Jak będzie tu biec...
Dobra, dobra.
Idzie, uciekajcie!
A, szybciej, zrób się tasku.
Uciekajcie! Idzie tu!
Dobra, dobra.
Uciekajcie!
Gdzie, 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 gdzie?
Oj, idę.
Gdzie, gdzie?
Chodź tu, wpadka!
O, cholera,
Nie widzę go.
Mam cię prawie.
O nie, nie, nie.
Zacha, pilnuj mi tu.
A, pilnuję, pilnuję.
Dobra.
Pomocy w nawigacji!
D Dobra.
Jest
O!
Jest zbyt...
O, uciekaj!
Witam. Elo.
Dobra.
I, zostaw, zostaw mnie!
Gdzie jest, gdzie
Idzie do storage'a, do storage'a idzie.
Nie! Storage.
Jaki zwiałem, zwiałem.
Idziemy, idziemy stąd.
Elektryk, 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 uciekać!
Dobra, dawajcie info,
Naprawiałam.
Będzie wentował, będzie wentował pewnie.
gdzie będzie.
Czemu ja ciebie nie mogę naprawić?
O nie, będzie wentował!
O!
O nie!
Jesteś, dobra.
Ten szeryfów, przestraszyłem się.
On nie widział nas, Zacha.
Dobra, dobra, dobra.
Jest.
Nice.
Będę patrzył.
Dobra,
Spokojnie, wszystko pod kontrolą. O, siema.
Jezus, się wystraszyłem za
Ej, nie?
Szeryfa się wystraszyłem też. Szeryf
Mo można mówić, gdzie się jest, żeby pomóc? Guzik!
Tak.
Ja robię go w bambuko, wbiegam wokół
Mówi, gdzie jest ten.
No gdzie ktoś
Dobra.
storage'a, bo jest taki wolny.
Jak ja zaraz drugą...
O,
Aha.
Dwie osoby uratowałem.
Wiesz, gdzie byłem? Przed elektrykiem, Kubox.
Ja już dwie osoby.
A ty mnie złapałeś przy komsach, nice.
Mitrix, ruszaj się, ruszaj się, Mitrix.
Dobra, dobra.
Nie wiem, ja mam was w ogóle po tej.
Luźno uda, zrobimy to, byczki.
O nie, nie, nie!
O, siema, Zacha!
Czy jest w adminie?
Zadanie.
Zostaw!
Dobra, Guzik, pójdziemy im pomóc.
Oj, ta... Oj!
Ło, jak ja go stosowałem!
O, siema, Mitrix.
Pomocy, jestem złapany, nie mogę mówić gdzie,
Trzeba wyeliminować mrożone.
Gdzie jesteście, to pani?
ale załóżmy tam się
O, siema.
Ej, co jest? Co jest?
Nie, no możesz powiedzieć, gdzie.
Co się stało?
Co się stało?
Ej, próbowałem pa
O nie,
No,
Patmaza, próbowałem od, odblokować i mnie zamroziło.
Dawaj, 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 dawaj,
Maza?
Za dużo cheatowania widocznie.
Tak.
I mnie zamroziło.
No nie, nie uważaj!
W końcu!
Uważaj, nie wchodź we mnie.
Ja pierdzielę.
Dobra, spokojnie, no.
Jak ja tu zaraz wszystkie taski zrobię, tak o?
Ja też
Nie, bo ja próbowałem tak Patmaza uratować i padłem.
Ja czuję, że sabotaż będzie zaraz walony.
O cholera!
Siema!
Box!
A! Nie uciekniesz!
I co teraz, lamusie?
Ho, ho, ho!
Czekaj!
<laughs> Żegnaj, frajerze!
Nie! Nie żegnam!
Żegnaj! Myk, tysiąc na godzinę turbo!
Dobra.
Nie, żadne turbo!
Nie złapiesz! Jestem za szybki w tą grę! Ja popełniam błędów!
Nie jesteś, nieprawda! Jestem centralnie za tobą!
Nie,
O nie, jest tuż za mną!
O!
A nie!
O, dobra, ominął, ominął.
Do końca! Czemu to nie działa? Jestem na tobie centralnie.
Nie!
Nie mamy, nie mamy szansy na błąd.
Łapiemy go!
Nie możemy popełnić błędu.
Ej, wpadka, jestem coraz dalej, żegnaj!
Bladii, będę cię wspominać miło.
O, goni was!
Krzyczy na mnie.
Oho! Dobra, dobra, dobra. Ale sniki, ale sniki.
Bierz Blakiego, bierz Blakiego, bierz Black, bierz Blakiego. Blakiego bierz.
Trzeba go na
Jakiego Blakiego?
Uf, łatwo.
O!
Dobra.
Blaki jest do wzięcia.
No czy ja mam już wszystkie
Ale przecież ja jestem na tobie centralnie!
Storage, storage.
Dobra, ja odpuszczam.
Co się dzieje? Co to za impreza? Dobra, w adminie jest, w adminie na kamerach W adminie jest impreza, do storage'a pobiegł.
Nie złapiesz, nie złapiesz! Ja
Ej, czemu? Ej, ja wchodzę w każdego i nikogo mi nie łapie. Co jest?
Dobra, chyba biegnie,
Mi, bo muszę go
No mówiłem, że lagi serwera.
chyba
W elektryku, w elektryku jest.
Nie no.
Jakim?
Ja jestem! Pomocy!
Zaraz pomogę, muszę zrobić download.
Biegnę, biegnę.
Dobra, zrobiłem wszystkie taski.
Dobra, taski zrobione.
A kuku!
Pułapka!
Tu jest!
Pułapka w elektryku!
Pułapka w elektryku. Dobra, żegnaj frajerze!
Co jest? Znowu coś się zbugowało.
Ej, ja mam ja jako niebieski kolor w ogóle.
No, Bladii, nie strasz mnie.
No niebieski to jest złapany.
Tak jest.
Ej, Bladii!
O. Elo!
O, Volq złapany przed adminem, co jest?
Co jest?
Idziemy mu pomóc.
Ale jak? Bladii mnie złapał.
Bo nie, on mnie zaraził ten zamrażarką. Teraz ja...
Zamrażar. Ale idziemy!
Jego zdolności.
Idziemy na pomoc.
O!
O Jezus.
Pomóc.
Ej, co jest?
Co?
O!
O, co?
Zamroziłam się odmrażając Volqu.
Dobrze, Bladii.
Nie wywaliło.
Nie wywaliło.
Wywaliło!
Ty, chciałem odrobić tego i wywaliło mnie.
Nie wiem. No, taka kolej rzeczy.
Ej, dobra, dawajcie, dawajcie Poluska jednak.
Taka kolej
Polus chyba lepszy będzie do tego.
Polusik lepszy.